Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku wam pokażę dekoracje, ale ogrodowe. Nauczycie się też robić ładne ogrody. W domku będziecie ładnie budować drzwi, możecie jakieś ładne domki budować, a do tego brakuje jeszcze tylko ogrodu. Pokażę wam, jak ładny ogród zbudować. I ludzie też wam będą zazdrościli. Dziękuję wszystkim za subowanie mnie bardzo mocno. Ale dobra, bez zbędnego gadania, więc zabierzmy takie oto rzeczy. I pierwsze wam pokażę takie trochę takie łatwe do zdobycia. Tak czy siak trzeba jeszcze tylko coś zrobić. To zaraz, jak to było? A tak. A, płyta stal. <laughs> Stalaktyty te stalagmity, o. A, no to okej. Możemy coś takiego w sumie tutaj sobie zrobić. Taka ścieżka, czy coś w tym stylu. Nie wiem, jak wy wolicie. Tutaj większy, tutaj mniejszy. W sumie zrobię największy. Proszę, coś takiego. Tutaj trochę takiego. Tutaj trochę takiego. No i w sumie jest taki git. Trochę tutaj piasku będzie przy tym. I będzie ładny ogród. Mówię wam już od razu, będzie ładny ogród. <laughs> O, wioska. Tutaj możemy w sumie taka trochę łuk zrobić w sumie. Ciebie tutaj nie ma być. Tutaj możecie taką w sumie trochę jaskinię zrobić. No. Jakby ktoś się mnie pytał, jak ładną zrobić jaskinię na swoim ogrodzie, to proszę, ma ktoś poradnik. No nie, ja nie chcę wziąć też miecza. Ja już dosyć się nabrałem mieczy w tej serii, tak?
No i proszę, w sumie tutaj taka zatoczka, to jest tutaj takie, jest tutaj ładne. To trochę ala jaskinia, ale co? Ci, którzy lubią takie rzeczy, to im się to na pewno spodoba. Więc proszę, mamy taką ładną jaskinkę na ogrodzie, która może się niektórym spodobać. Drugi krok to będzie zrobienie jeziora i wam pokażę, jaki jest ładny można ogród też zrobić. Taki trochę portal, ale no co? <laughs> Tak to trochę dziwnie wygląda, ale no o to chodzi. Więc proszę, taka ładna. Takie ładne. <clears throat> Teraz trzeba jakiś płotek. Trzeba też się udać do Netheru i można takie ciekawe rzeczy. Możemy takie drzewka tutaj dać. Pewnie, a czemu nie? No więc zróbmy ogród taki tutaj ładny płoteczek. Tym razem taki. No więc teraz ja to sobie wszystko buduję. I będzie tutaj wszystko ładnie wyglądało. Dobrze, to robimy taki płoteczek. I już w sumie chyba połowa nawet jest za nami, wiecie? Ale co to taki suchy ogród? No więc dajemy nowe drzewa, które są wprowadzone i... Okej. Ja się nadal nie znam. Okej, dobra. O, jest! Będzie piękne teraz drzewko zrobimy. Żeby było na posesji. I proszę, takim sposobem mamy drzewko. Tutaj tak trochę ciemny. No więc dajmy może na przykład... Niech będą jakieś... O! Tak, o to mi chodziło. I tutaj sobie teraz postawimy.
Proszę, ładny ogródek, ładne oświetlenie, wszystko pięknie. Jeszcze coś tutaj potrzeba, bo jest trochę za mało rzeczy. Więc dajmy może jakieś ozdoby. Dobra, przejdźmy do części takiej trochę dla bogaczy. Więc to już nie będzie taka łatwy trochę wymog, jak to bykolwiek nie było te płot. Ale no, trzeba trochę ładny zrobić ogródek. Czy ładny trzeba ogólnie zrobić ogródek. Taka ładna kupa liści wychodząca za. Chociaż to nie wygląda wcale dobrze. Ojej, sorry. No, niech będzie coś takiego. Chociaż ja mam... A dobra, niech tak będzie. Tutaj przy płotku. No i niech takie sobie będą. To się to rozumie. Okej. To teraz przejdźmy do części bardziej z kamienia. No. Dróżkę trzeba jeszcze zrobić. Ładną, więc no. Zróbmy coś takiego. No i piękna dróżka. Tym sposobem mamy już naprawdę ciekawie wyglądający ogród i ładny, więc trzeba jeszcze zrobić jakąś ziemię. No. Ziemia musi być taka fajna, że nic na niej sobie nie rosło. Chociaż może coś takiego. Że tutaj było widać jakby, że tutaj tak się kończy ładnie i ogólnie. No i pięknie. Tym sposobem nasz ogród już jest dosyć piękny. Zrobimy tutaj coś takiego. O. Mamy coś takiego. Ciekawy ogród. Trochę taki łatwy, ale jest ciekawy jednocześnie. Więc możemy coś zrobić takim tym razem dżunglowym akcencie. Zróbmy tutaj może, nie wiem, coś ciekawego? W sumie to już wszystko jest tutaj ciekawe, więc no taki może być ogródek. Ładny, jaskinia, ciekawy. Ale dobrze. Jak zrobić ogródek, jak jesteście w wiosce? O, kowal, zobaczymy, jakie są rzeczy. Jaka będzie wartość, znaczy jaki to jest dobry odcinek. Okej, jaka będzie wartość?
No nie wiem, to wy w takim razie to ocencie, a nie Kowal. Jeden niszczyciel. Ja go zatopię jeden. Wszystko im psuję. Ale wracając już, jeśli mamy domek w wiosce, trzeba zrobić coś takiego. Podwórko to wasze rozmiary. Ja pokażę mały rozmiar i zróbmy tutaj przejście. O Boże, jak to źle wygląda. To zróbmy tutaj takie przejście chociaż. O, to już lepiej wygląda. Zróbmy tutaj jakieś ładne podwóreczko. Takie małe. Zrobimy takie małe tyci, żeby sąsiedzi nie mieli nas za złe. W sumie tutaj panowie to tylko będą mieli na plus. No i co jeszcze można w wiosce zrobić? Ojej, trochę spaprałem. A dobra, to zrobimy coś tak. Możemy taki zrobić. Dobra, spaprałem wymiary. W sumie tak zrobimy. Nie no, a Boże, jak to wygląda źle. Zróbmy może coś takiego. O, to już tak trochę ciekawie, fajnie wygląda, no. Chyba tak nawet może być, chociaż wolałbym tak wprost akurat. Nie, to wy zadecydujcie, jak wy chcecie wybudować. Ja wam tylko wzory pokazuję. Prześpijmy się, bo ja nie chcę w nocy budować. Jeszcze będę senny w ogóle, no. Ja śpię. To w ogóle tak to wszystkie wbijam i koniec, ja śpię. Trochę kulturki, ale co tam kulturka, jak trzeba budować. Taki ogród w wiosce możemy jeszcze jakoś fajniej zrobić poprzez gravel. Dajmy tutaj gravel. Dajmy tutaj trochę gravla, trochę tutaj. No. Wszystko tak ciekawie tutaj wygląda już. Jeśli to trochę nie pasi, dajmy tutaj kraty do góry. To już przypomina bardziej więzienie, więc chyba lepiej nie dajmy kratów, nie wiem. To wy zadecydujecie, jak będziecie zabudować. Uciec też tutaj można, ale co? <laughs> No dobrze. To dajmy może jeszcze coś tutaj ciekawego. I to będą może, wiem co, schodki z dechy z nederytu. Nie dechy, tylko pnie. Dobra. Może tutaj coś takiego ciekawego stworzyć.
W sumie może tutaj zrobić takie trochę pogaduszki. Jaki blok dać w środku? No, ten dam blok. Tutaj też dam taki. Ono, nie no, to trochę takie brzydkie jest. To jest dosyć takie ciekawe, bo to jest przejście i... Proszę, nie chce mi się drzwi stawiać jakby co. No, to wy też sobie zadecydujecie. A tutaj takie może mieć ciekawe wyjście dosyć. To jest... Jeszcze jakieś schodki sobie tutaj stawimy. Te. Te będą pasować. No i cała konstrukcja będzie wyglądać git. W kałuża wejścia co. No więc takim sposobem możemy zrobić ciekawe działki. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Możemy takie ogrody też stawiać. Można bardziej profesjonalnie, a takie średnie pokazałem, według mnie. Zresztą wasze opinie. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie mnie. I bardzo wam dziękuję za oglądanie moich filmów. Mam nadzieję, że ten poradnik też wam się przyda. I będzie wam też pomocny, bo chcę wam pomóc, naprawdę budować. I ciekawostki wam dawać i różne rzeczy, więc dziękuję wszystkim, którzy oglądają te filmy i wiedzą, jakich rzeczy nie używać, jakie robić i co budować, więc bardzo dziękuję. Naprawdę serdecznie dziękuję wam. Też w ogóle za wyświetlenia, więc bardzo wam dziękuję. Jesteście wspaniali. Do widzenia! Życzę wam miłego i udanego dnia. Pa!